Owiń balon włóczką. Zanurz go w kleju Elmer's. Nanieś gorący klej i pomaluj go na fioletowo. Kiedy wszystko wyschnie, przebij balon. Bum! Kokon wisi na gałęzi drzewa. Emilka jest ciemną wiedźmą. Ach, chciałabym mieć dziecko.
Mhm.
Wow, co to jest? Kokon?
Hmm.
Co w nim jest? Emilka dotknęła go i zdarzył się cud. Kokon się otworzył, a w nim było dziecko. Wow, to dzidziuś! Nie powinien być tu na zimnie. Owinę ją kocykiem i zabiorę do domu. Weź przepiórcze jajko. Usuń górę. Pomaluj je farbą akrylową. Wow, jajko jest pokryte serduszkami. Wygląda magicznie. Vivien przyszła do parku na mały piknik. Ale jak tylko rozsiadła się wygodnie z książką i napojem, to zaczęło padać. Wow, muszę się schować. Vivien czekała, aż przejdzie. Kiedy deszcz przestał padać, na niebie pokazała się tęcza.
Wow.
A kiedy tęcza zniknęła, Vivien zobaczyła chmurkę z jajkiem. Wow, co za skarb! Jak tylko podniosła jajko, usłyszała pękającą skorupkę. Muszę biec do domu. Coś wykluwa się z jajka. Ta forma w kształcie bobasa przejdzie ciemną metamorfozę. Załóż jej ciemną bieliznę. Jej ciemne włosy są całe w brokacie. Przyozdób bieliznę gwiazdkami. I zrób dziecku koronkowy szal. Emilka zabrała dziecko do domu. Wsadziła je do łóżeczka ze starego czajnika i zaczęła czytać jej bajki. Koniec! Czas iść spać. Ach, gdzie jest dziecko? Jest taka malutka. Nie mogła uciec.
Hmm.
Nie jesteś chyba zwykłą dzidzią. Potrafisz się teleportować. Znów zniknęłaś? Co tam chowasz? Ty mały łobuzie. Wracaj do łóżka. Czas do spania. Co to za słodki bobasek? Nanieś róż suchymi pastelami, obrysuj oczy i pomaluj jej usta. Posyp głowę brokatem.
Róg z piankoliny sprawia, że wygląda magicznie. Jednorożec ma piękne uszy i koronę z gwiazd. Ta bielizna do niego nie pasuje. Ciach, niebieskie pieluchy w gwiazdki już tu są. Ach, co za piękne dziecko! Vivien przyszła do domu i od razu położyła jajko w ciepłe miejsce. I wykluło się dzieciątko. Ach, jaki słodziak! Nagle chłopczyk zaczął płakać. Dlaczego on płacze? Ach, nie rozumiem. Muszę porozmawiać ze specjalistą.
Mhm.
Zrób ramę z drutów. Użyj dolnej części plastikowego pojemnika. Pomaluj go na szaro. Dodaj krople gorącego kleju. Drut zamienił się w korzenie o pięknym blasku. Buteleczka ozdób do paznokci żegna się z nudnym korkiem. Czarna róża jest o wiele lepsza. Myjka prysznicowa z czarnej koronki wypoleruje te stópki na błysk. Czas zrobić Phoebe kąpiel. Nie może być taka brudna. Wlej ciepłą wodę. Dodaj płyn do kąpieli i zrób pianę. Tak, wanna jest pełna piany. Dzidzia ją uwielbia. Upewnij się, że jest czysta. Myjka świetnie się sprawdzi. Właśnie tak. Owiń Phoebe w ręcznik i posłuchaj reszty bajki o magicznym lesie. Tęczowe słomki. Dajcie nam białą. Wypełnij pojemnik proszkiem. Zrób nakrętkę. Dodaj etykietkę. Vivien i Edek przyszli do lekarza. Proszę usiąść. Co was dziś do mnie sprowadza?
Hmm.
Pani doktor, to dziecko jest niezwykłe. Jest magicznym jednorożcem. Jak mam sprawić, żeby przestał płakać? Chodźmy go przewinąć. Okej, wszystko jasne. Zobaczmy, co jest pod spodem.
Mhm.
Ach, to dlatego płakał. Możesz użyć zasypki. Pokażę ci. Lekarka daje Vivianie butelkę i mówi jej, jak najlepiej zadbać o dziecko.
Uh-huh.
Musisz kupić specjalny fotelik do auta i mnóstwo zabawek.
Okay.
Dzięki, bardzo mi pani pomogła. Zrób kółko na drucie. Dodaj koraliki. Wykończ kwiatem. Na górze jest malutki kotek.
Co za niezwykła grzechotka. W domu Emilki robi się głośno. Ta rosiczka już nie domaga. Chce ciszy i spokoju. Dlaczego płaczesz, dziecko? Chcesz się pobawić?
Hmm.
Mam mnóstwo zabawek. Znajdę coś dla ciebie. Ale to dziecko nie lubi zwykłych zabawek. Emilka wie, jak rozwiązać ten problem.
Hmm.
Potrafi zrobić każdą zabawkę. Weź tą ciemną grzechotkę. Jest bardziej w twoim stylu. Nareszcie zamek wypełnił śmiech. Dziecko jest bardzo szczęśliwe. Wytnij kawałek styropianu na krzesełko dla dziecka. Zetrzyj powierzchnię. Miękka satyna to idealny materiał na obicie. Dodaj elementy ze wstążki i sznurka przy brzegach oraz grubą rączkę. To idealne krzesło. Dziecko potrzebuje dużo świeżego powietrza. Muszą kupić auto do jeżdżenia poza miastem. W naszym salonie jest wiele pojazdów.
Mhm.
Proszę zobaczyć to pojemne auto.
Uh-huh.
Jest luksusowe i szykowne. Zwróci uwagę wszystkich.
Yeah.
Wyobrażasz sobie jazdę tym autem?
<laughs>
Nie do końca o to mi chodziło. O, a czy to ładne auto jest na sprzedaż? Oczywiście. Jak mogłem zapomnieć? Jest w nim darmowy fotelik. Świetnie. Przyda mi się.
Mhm.
Wzór półksiężyca pasuje do stylu tego tęczowego dziecka. Tego właśnie mi trzeba.
Yay!
Przytnij słomkę. Zrób smoczek z glinki. Narysuj miarkę. To eleganckie opakowanie idealnie pasuje do produktu. To błyszczące mleko dla dzieci jest potrzebne, żeby je nakarmić. Czas coś zjeść, ale pamiętaj, jest wybredna.
Hey! Mhm.
Mam dokładnie to, czego jej trzeba. Wsyp proszek do kubeczka. Dodaj trochę mleka. Kapka magii, wymieszaj i gotowe. Buteleczka dla dziecka jest gotowa. Phoebe woli takie jedzenie. Nauczyła się nawet, jak trzymać butelkę. Dobra dziewczynka. Teraz sama mogę zjeść śniadanie. Koraliki wysypały się na stole, więc Lalilu wybrało to najpiękniejsze. Będą nam potrzebne. Tęcza jest gotowa. Dodaj wszystkie szczegóły i przywiąż je do tęczy. Dodaj hak z klipsem na końcu. Ten jednorożec zasłoni złączenie.
Viviana i Edek ruszyli w podróż. Ale dziecko nie jest zainteresowane widokami. Ła! Ła! Co chcesz? Grzechotkę? Nie mogę patrzeć na jezdnię i bawić się z tobą, Edziu.
No.
Vivien przez chwilę pomyślała.
Hmm.
Poszła do sklepu.
Huh?
Co mam kupić? Hej, w czym mogę pomóc? Mój syn płacze. Jak mam odwrócić jego uwagę? Chyba mamy to, czego ci trzeba.
Yes.
Spójrz na tę zabawkę. Łatwo przyczepić ją do fotelika, ale możesz też przyczepić ją do łóżeczka. O, idealnie! Dzięki! Edek bawi się zabawką i śmieje się. A Vivien może skupić się na jeździe, kiedy jej synek bawi się kolorowymi figurkami. To super!